Powitać wszystkich tradycyjnie. Dzisiaj w terenie. I co żem znalazł? Ano, znalazłem dzikie jabłka. Ktoś tu sobie posadził coś. O, i wyrosło, proszę. Może będzie widać? Ja wiem, jedna jaskółka wiosny nie czyni. O, tam jest ich znacznie więcej. Dlaczego ja robię o tym filmik? Niby pozor, taka dosyć niepozorna rzecz jak jabłoń, jabłonka. Ale zobaczcie, moi drodzy, tam jest osiedle. I zobaczcie, jak blisko osiedla czasami można znaleźć pożywienie. Oczywiście, o tutaj więcej tego leży na ziemi. Oczywiście te jabłka jakieś bardzo potężnie smaczne nie będą. Niemniej jednak coś już z tego będzie można zrobić. Jakąś przekąskę. Poza tym zobaczcie. Rozejrzyjcie się. Ja chodzę teraz po łące. No to mamy całkiem sporo ziół. O, najwięcej to tutaj wrotycza widzę. Na, na, te, na ten moment trochę stokrotek. Oj, proszę, pszczoła sobie tutaj działa. Ale ja nie o pszczołach. Chociaż też są bardzo ważne. Czemu zrobiłem ten filmik? Ano zrobiłem go po to, żebyśmy, tak jak to już mówię wielokrotnie i cały czas, wyszli z domu, wyszli gdzieś za swoje osiedla, na, na skraje miast, no i właśnie poszukali takich rzeczy, jak chociażby właśnie taka dzika jabłonka, ta, która sobie tam na dziko rośnie. No nie wiem, czy dzika, no może ktoś ją kiedyś posadził, ktoś zapomniał na całe szczęście wyciąć i można sobie trochę tych jabłek zebrać. Ja jeszcze ze swojego dzieciństwa pamiętam, że bardzo częstym, często spotykanym drzewem na osiedlach była tak zwana mirabelka. Teraz mirabelkę to ze świecą szukać. No, takie czasy, tak. Na moim osiedlu już też wytropiłem, że nawet rosną śliwki. Ktoś kiedyś wsadził i ktoś nie wyciął, jak się budowało osiedle i sobie rosną. No, jest też bardzo dużo jarzębiny. Słuchajcie, dlatego też to, co mówię, no. Wyjdźcie z domu, pójdźcie sobie na skraj osiedla, na skraj miasta i poszukajcie. Bo naprawdę czasami można natknąć się na rzeczy, które są w stanie nas wyżywić, a tym samym też czasami uratować życie.
Dobra, ja dzisiaj jabłek nie będę zbierał, bo trochę już ich mam. Z mojej strony to będzie wszystko na razie. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji, zachęcam do polecania kanału. Moja strona na Facebooku, moja strona na, y, stro, strona na Facebooku Kryzys Polska, przygotowania na trudne czasy preppersi. Jak najbardziej zapraszam do aktywności, także takiej naszej osobistej, nie tylko na moim kanale. Z mojej strony to na dzisiaj będzie wszystko. Cześć.